Siła Twojej historii. Od czego mam zacząć pracę nad sobą? Temat ten jest tematem zainspirowanym i przeczytanym na jednej z grup, której, do której należy na Facebooku. I myślę, że jest to bardzo ważne pytanie, szczególnie dla osoby, która jest na początku drogi, jeżeli chodzi o pracę nad sobą, rozwój osobisty, czy w ogóle pracę terapeutyczną. I odpowiedź na to pytanie będzie, myślę, oczywiste, że to zależy. Zacznijmy od tego, że każdy jest inny i każdy ma zupełnie inne potrzeby i każdy ma zupełnie inną historię. Jeżeli szukamy pomocy na coś, co bardzo nas boli, co w tej chwili bardzo nam ciąży, jest trudne, nie radzimy sobie ze sobą, ze swoimi emocjami w tej sytuacji, w której jesteśmy, no to pierwszą taką deską ratunku jest oczywiście terapia. Jeżeli chodzi o D D A, myślę, że jest to coś, co po, od, od czego powinniśmy zacząć. I teraz powinniśmy się przyjrzeć różnym nurtom terapeutycznym, które są dos-, dostępne, to, co będzie nam odpowiadało. W większości nurtów terapeutycznych będzie pracowała na przeszłości i będzie z tą przeszłością pracować. E, są też takie nurty, które pracują, e, bardziej może na przyszłości i na działaniu tu i teraz. Natomiast warto wrócić do tego, żeby przepracować to, co mamy w tej chwili do przepracowania, bo być może borykamy się przy okazji, nie wiem, z nerwicą, depresją, zaburzeniami kompulsywnymi, nie potrafimy stworzyć relacji, mnóstwo jakichś takich rzeczy, z którymi powinniśmy zacząć najpierw pracować, zanim cokolwiek zrobimy innego i zanim pójdziemy do przodu. W drodze rozwoju tak naprawdę mojego próbowałam przeróżnych możliwości, próbowałam przeróżnych rzeczy, form pomocy i tak naprawdę, żeby zebrać to w całość, to rzeczywiście mam już, no myślę, że mam jakieś doświadczenie w tym, w jaki sposób sobie pomóc, co mi pomogło, kiedy najbardziej bolało, kiedy potrzebowałam największej pomocy. I to wszystko też zbieram dla Was. Mówię o tym, to też zawieram w swoich programach, żeby pokazać Wam, w jaki sposób radzić sobie z tym, no, z naszym życiem, tak, z, z naszą przeszłością. I to, w jaki sposób ta przeszłość oddziałuje teraz na nas. I pracę nad sobą tak naprawdę zaczęłabym od dokładnego przyjrzenia się sobie. Po pierwsze zobaczenia, czego na ten moment potrzebuję, co jest taką sprawą, która jest najpilniejsza i tak naprawdę nie możemy już zwlekać z tym, coś, co nas bardzo boli, to, co w tej chwili jest najistotniejsze. No i zobaczenia, co na ten moment właśnie potrzebujemy, żeby zmienić. Często jest tak, że w chaosie naszych potrzeb, emocji gubimy się w tym wszystkim. I niestety każdy jest inny i potrzebuje czegoś innego, więc musimy się dlatego właśnie przyjrzeć sobie. Tutaj nie da się tego w jakiś sposób e, zaszufladkować. Można znaleźć wspólny mianownik, ale nie ka- dla każdego będzie ta sama droga, więc też proszę Was, żebyście wzięli to pod uwagę.
I nawet nie zdajemy sobie sprawy, ile wiemy o sobie, ile mamy o sobie wiedzy, bo być może, no nie będę odkrywcza, jak powiem, że mając nałożone jakieś różne przekonania, mnóstwo problemów w życiu, codzienności, relacje z innymi, problemy w pracy, to nie jesteśmy w stanie, nie będziemy w stanie spojrzeć na to i określić tego sami. Ktoś z boku najlepiej jakby mógł się temu przyjrzeć. Spojrzeć na nas z zupełnie innej perspektywy, tak żebyśmy my nie patrzyli przez perspektywę tych swoich przekonań i swojego, nie wiem, dzieciństwa, swojego doświadczenia, tak żeby ktoś mógł na to spojrzeć zupełnie obiektywnie. I ważne jest to, aby przyjrzeć się właśnie też sobie, być może z perspektywy tej innej osoby, być może po prostu ze swojej, czego potrzebuje i jaka właśnie potrzeba jest do zaspokojenia w tym momencie, z czym będziemy pracować tu i teraz na początku. A potem dopiero zacząć to dokładnie mm, tak jakby obierać z tych warstw i dochodzić do tego, jakie jest sedno. Jeżeli chcemy przyjrzeć się w ten sposób sobie yy, i jeżeli chcielibyście, żeby ktoś z boku się przyjrzał, to ja Was serdecznie też zapraszam na konsultację do mnie. Wówczas porozmawiamy sobie o tym, co jest w tej chwili Waszą najważniejszą potrzebą i co możecie w danej chwili zrobić, z czego skorzystać, co będzie dla Was kluczowe w tym momencie. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam Was do kliknięcia w link w bio, tam jest opcja konsultacji, bądź napisanie po prostu na maila, który jest pod podcastem. Serdecznie Was do tego zapraszam. I pomogę wówczas, myślę, jak w lustrze, przyjrzeć się sobie i temu, czego tak naprawdę potrzebujecie. Bo myślę, że to tak naprawdę jest podstawą, to jest pierwszy krok. I często jest też tak, że łapiemy się różnych form terapii, kursów, programów rozwojowych, działając tak naprawdę na oślep, bądź wydaje nam się, że z opisu danego kursu, szkolenia, terapii, że to rozwiąże wszystkie nasze problemy. Aby skutecznie sobie pomóc i szybko móc też mm, zobaczyć, jakie są efekty, trzeba przede wszystkim działać holistycznie, wielowymiarowo. Mianowicie, trzy takie aspekty, które dla mnie są najistotniejsze i widzę też, które pomagają innym osobom, to jest umysł, ciało i dusza, czy podświadomość, jak to chcecie nazywać w sobie życie. Dlaczego? Podczas pracy w terapii czy coachingu pracujemy z umysłem świadomym, z tym, co jest na wierzchu, z tym, to po prostu możemy wyłożyć w danym momencie, co jest w naszym umyśle, to, co myślimy świadomie. Wszystko to y, uczy nas jakiejś racjonalności, tłumaczenia sobie pewnych rzeczy. Tak, to jest ważne. Natomiast ważna też jest praca z podświadomością, czyli badamy to, co jest pod powierzchnią, to, co jak obieramy te warstwy, to to, co właśnie jest pod powierzchnią. I tutaj na przykład praca z hipnoterapią, praca w stanie medytacji, w stanie medytacji w innych falach mózgowych i wówczas możemy zająć się trochę głębiej tak naprawdę i zajrzeć głębiej do naszego umysłu podświadomego i to, co jest pod spodem, to, co się tam kryje, jakieś nasze przekonanie. Później praca z emocjami, które nie są naszymi myślami, ani niczym takim świadomym, są jakimś takim stanem i takimi emocjami, które gdzieś są głęboko w nas zakorzenione. W naszym ciele, w sercu. I przede wszystkim jest to praca z uwalnianiem tych emocji i praca z tym, co te emocje u nas wywołują. W jakich sytuacjach się pojawiają, co jest ich nośnikiem, tak? Bo one same przekazują nam też informacje i są dla nas informacją, co takiego się wydarza, co nas boli i dlaczego my w ten sposób właśnie reagujemy. Następnie praca z ciałem fizycznym, czyli układem też nerwowym. I tutaj masaże, metody pracy z oddechem, wszelkiego rodzaju właśnie takie metody fizyczne z dotykiem, typu właśnie masaż, które powala- pozwalają też uspokoić nasz układ nerwowy lub odblokować to, co też zostało w ciele. I dlaczego to jest ważne? Bo wyobraźmy sobie, że na przykład ponad dwadzieścia lat żyjemy w stresie i napięciu, adrenalinie. Nie ma możliwości, żeby nic z tego nie odłożyło się w naszym ciele i nie odbiło się na naszej fizyczności i na naszym ciele. Ten stres ciągle się odkłada w postaci spinania mięśni, różnego rodzaju bólów, na przykład bóle brzucha, bóle karków, spinania w ogóle takich w różnych częściach ciała mięśni, w naszych także jelitach, w naszym sercu, w naszym układzie nerwowym. Nie wiem, może się nawet odbić na przyswajaniu składników mineralnych, wytwarzaniu hormonów, na przykład jeżeli chodzi o kortyzol, to, to też jest hormon, który potrafi zrobić ogromne spustoszenie w naszym organizmie. Więc to są rzeczy, od których tak naprawdę powinniśmy zacząć i z którymi powinniśmy pracować, czyli działanie holistyczne. No dobrze, no to powiedziałam o tym wszystkim i znowu pojawia się pytanie, więc od czego zacząć? Zacząć od przyjrzenia się sobie i swoim aktualnym potrzebom. To, co cię boli teraz, w danym momencie, co jest ci potrzebne, a potem dopiero działać. Jeżeli potrzebujesz pomocy w tym, żeby się przyjrzeć, to ja zapraszam cię serdecznie na konsultację. Kliknij pod podcastem, napisz maila, wiadomość na Instagramie, na Facebooku i porozmawiaj. I zobaczymy. Ale pamiętaj, że to ty znajdziesz odpowiedź na pytanie, od czego zacząć. Dziękuję ci za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam serdecznie.